Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Dev Diary z Imperator Rome. Jest to drugi Dev Diary po premierze gry i to będzie kolejny Dev Diary poświęcony i skupiony na tym, co nas czeka w patchu 1.1 Pompejusz. Zachęcam was gorąco do obserwowania mnie na Twitterze oraz pojawienia się na moim serwerze Discord. Linki znajdziecie w opisie pod materiałem. No dobrze, no to przejdźmy do tego, co tutaj się znajdzie w tym Dev Diary. Mamy przede wszystkim kwestie związane z marynarką, jak mówiłem o tym w zeszłym tygodniu. Jeśli chcecie dowiedzieć się troszeczkę więcej na temat właśnie tych zmian związanych z, na czym są bazowane te zmiany morskie, czyli właśnie tutaj jest między innymi wspomniane William M. Murray, jego praca, między innymi, jeśli dobrze pamiętam, książka się nazywała The Age of the Titans, związana właśnie z marynarką helenistyczną. No to jak chcecie sobie to poczytać troszeczkę więcej, no to link jak zwykle do tego Dev Diary też będzie tutaj w opisie pod materiałem. No ale tym się nie będziemy zajmować, przejdźmy od razu do tego, jak będzie wyglądać. Przede wszystkim będziemy mieli tutaj bitwy morskie, które będą troszeczkę przypominać bitwy lądowe, w tym sensie, że będziemy mieli jak gdyby dwie linie reprezentowane tutaj sobie zobaczymy na ten screenshot, no to właśnie tutaj widać, jak to wygląda, czyli mamy tutaj dwie linie, no i te dwie linie będą się ze sobą ścierać. Oczywiście to nie znaczy, że w rzeczywistości te okręty byłyby ustawione w jednej linii, dlatego to jest taka abstrakcja, czyli właśnie kto, jaki okręt kogo atakuje. No i tutaj właśnie widzimy, że to przypomina właśnie starcia lądowe. Mamy teraz pasek morale, czyli będzie teraz o wiele czytelniej zobaczyć, kto ma jaki poziom morale, zamiast tutaj wypatrywać, co wiem, że część nowych graczy miała problem właśnie z zauważeniem tego paska tutaj i mieli problem właśnie z zauważeniem, jak to morale się prezentuje, tak na pierwszy rzut oka, podczas gdy tutaj będziemy mieli o wiele czytelniejsze. Kolejna rzecz, to oczywiście będziemy mieli, tutaj widzimy nowe klasy okrętów, czy więcej klas okrętów, ale o tym opowiem już za chwilę. Kolejna rzecz, no to są oczywiście taktyki, które będą działać podobnie jak w walkach lądowych, czyli wybieramy taktykę, no i zależnie od tego, jaka jest taktyka przeciwnika i jaka jest kompozycja naszej marynarki czy naszej floty, no to będziemy decydować o skuteczności właśnie naszych taktyk. I tutaj właśnie widzimy, że mamy Frontal Assault, Naval Envelopment, Close Ranks, Harassment i Probing Attack jako różne typy taktyk. Dobrze, teraz przejdźmy do typów okrętów. Będą trzy klasy okrętów: lekkie, średnie i ciężkie. Lekkie okręty nie potrzebują drewna do budowy. Średnie i ciężkie wymagają budowy właśnie tego drewna do budowy i co więcej, ciężkie okręty będą wymagać odblokowywania tradycji wojskowych, żeby je odblokować i to właśnie widzimy, że mamy coś takiego jak Mine's Bigger Than Yours, czyli moje jest większe niż twoje i odblokowuje to megapoliremy. Obecnie, jak dobrze pamiętam, to zwiększa chyba o 15% chyba obronę trirem. Więc jak widać, tutaj są zmiany. Oczywiście to jest work in progress, więc rzeczy tutaj mogą wyglądać trochę niedokończone, jak na przykład tutaj to, że ta zakładka Ships jest schowana i to się zachodzi właśnie z tym Greek Traditions. To powinno być oczywiście naprawione do czasu premiery patcha 1.1. No dobrze, no to jak powiedziałem, są trzy klasy okrętów i każda klasa okrętów dzieli się na dwa okręty. W przypadku lekkich mamy Liburnian i Triremy, to jest 6 i 4 manewru. Współczynnik manewru po prostu oznacza tutaj, jak sobie zobaczymy na tym, jak daleko dany okręt może zaatakować, czyli jak tutaj popatrzymy sobie właśnie na ten okręt, to jeśli by miał wartość manewru 4, no to może zaatakować na tą pozycję, na tą pozycję, na tą pozycję lub na tą pozycję. Czy po prostu tak, to jest tak jak w Europa Universalis zasięg flankowania. Triremy, tak jak powiedziałem, 4 manewry. Potem mamy te okręty średniej klasy, mamy tetrery czy trihemiole, które mają 3 manewru i mamy heksery, które mają 1 manewru. No i mamy jeszcze oczywiście te ciężkie okręty, to są oktery i megapoliremy i mają 0 współczynnika manewru, czyli mogą atakować tylko coś, co znajduje się bezpośrednio przed nimi. No i właśnie tutaj widzimy, że flota przeciwnika tutaj posiada właśnie te najcięższe okręty, no i to właśnie się one znajdują na tych pozycjach. I tutaj jak widzimy, że one mogą atakować tylko te okręty znajdujące się bezpośrednio przed nimi. Oczywiście będziemy mogli przechwytywać okręty w trakcie starć. I działa to tak, że jeśli dany okręt ma 0 współczynnika morale, ale ma jeszcze nie został zatopiony, czyli ma współczynnik siły czy wytrzymałości zachowany w jakimś tam stopniu, to jest szansa, że będzie schwytany i ogólnie rzecz biorąc zasada polega na tym, że mniejsze i większe okręty mają większą szansę schwytania właśnie tych okrętów, które są niższej klasy, czyli po prostu jakby, żeby nie było tak, że łatwo można małymi okrętami przechwycić cięższe okręty. No i oczywiście jak zostanie okręt przechwycony, to jest usuwany z bitwy, ale jest dodawany do floty przeciwnika po starciu. Więc tak to wygląda. Kolejna rzecz, która jest dodana, to jest to, że będziemy mieli teraz tak zwane umiejętność, tak zwane projecting power za pomocą okrętów, czyli to jest po prostu to, że teraz flota będzie miała jak gdyby pewne znaczenie też dla działań lądowych. Przede wszystkim, jak widać, tutaj mamy trzy umiejętności nowe. Capture Port. Jeśli posiadamy przynajmniej 5 ciężkich okrętów, to możemy przechwycić nieufortyfikowany port, właśnie jak oczywiście przy nim przylegamy, i dzięki temu można sobie na przykład łatwo stworzyć przyczółek właśnie przed inwazją, ponieważ właśnie można oczywiście szybciej dokonać transportu, wyładowania do portu, którego kontrolujemy. Potem jest Port Raid, to jest w tym momencie musimy mieć przynajmniej jeden okręt, który ma 90% siły lub więcej.
I za pomocą tej umiejętności natychmiastowo tworzymy wyłom w oblężeniu tutaj przy porcie. No i oczywiście to jest ważne, że to musi być port, bo bez portu tutaj nie możemy zrobić danego wyłomu. I jeszcze mamy Port Assault, to jest coś, co zmniejsza poziom fortyfikacji o jeden poziom i jest wymagana mega polirema, czyli ten najcięższy, najdroższy okręt i ta hipergalera traci wtedy siłę o 20%, czyli jest uszkodzona w trakcie tego ataku czy szturmu. Kolejna rzecz to jest zasięg morski. Tutaj mamy taki debugowy screenshot, ten map mode. On raczej nie powinien tak wyglądać, bo to jest, jak powiedziałem, debugowy. W trakcie już wyjścia patcha to powinien wyglądać map mode troszeczkę inaczej. To po prostu oznacza, że to się roztacza od naszych portów, no i po prostu mamy pewien zasięg od tych naszych portów, no i poza tym zasięgiem powoli będziemy mieli problemy z attrition. No i tutaj właśnie widzimy, że mamy takie czerwone, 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 potem czarne. Im dalej będziemy się oddalać, tym większy będzie attrition, czyli po prostu już nie będziemy mogli tak jak do tej pory, że na przykład sobie z Kartaginy popłynąć bez problemu, na przykład do Skandynawii. Kolejna rzecz to są nawigowalne rzeki, czyli po prostu w niektórych rzekach, tych większych rzekach, jak na przykład Nil czy Ren, powinna być możliwość właśnie nawigacji, czy właśnie podróżowania okrętami. No i tutaj właśnie widzimy, że nasza marynarka sobie tędy płynie, płynie sobie, płynie, płynie, płynie i tutaj i wypłynie sobie właśnie tędy. I jeśli będziemy chcieli też przekraczać tutaj na przykład Nil naszymi jednostkami lądowymi, to będziemy mogli przekraczać tylko w wyznaczonych miejscach. Tutaj jest oznaczone za pomocą tych oznaczeń przesmyku. Tutaj mamy oczywiście też most, więc tutaj widać, że będzie można i to jest też jakby ten przesmyk tutaj. Więc też będzie nadane większe strategiczne znaczenie dla takich dużych barier geograficznych, właśnie jak rzeki. No jakby nie patrzeć, Nil czy Ren nie było tak łatwo przekroczyć w dowolnym miejscu. Potem mamy rzeczy związane z terenem morskim. Zostanie dodany teren morski, dokładnie 3 tereny morskie. Otwarte morze, bez modyfikatorów. Będziemy mieli morza przybrzeżne. To będą używane w przypadku archipelagów wysep i też w strefach przyległych do lądu. Będzie zapewniać obrońcy premię do walki. No i mamy jeszcze teren rzeczny, gdzie lekkie okręty oraz oczywiście obrońca będzie miał pewne korzyści. No i to byłoby na tyle z samych rzeczy związanych z marynarką, ale to jest nie wszystko w tym Dev Diary. Kolejna rzecz to są zmiany związane z omenami i religiami. Żeby nie było tak, na ten moment religie są praktycznie identyczne, omeny są identyczne, czy to jesteśmy helenistyczni, czy jesteśmy Kemetic, czy jesteśmy kanonicką państwem z religią kanonicką, czy my jesteśmy buddystami. Te wszystkie omeny na ten moment są identyczne. Na szczęście to się zmieni w patchu 1.1 i omeny będą się różnić i co więcej, nie to, że same jakby omeny różnych religii będą się różnić, ale też jest tak, że na przykład w ramach obrębu jednej religii niekoniecznie te omeny też muszą być dzielone, więc omeny rzymskie będą miały inne efekty niż omeny greckie. No i tutaj widzimy sobie, jak wyglądają na przykład omeny buddyjskie. No to tutaj mamy na przykład lojalność, zmiany w cywilizacji, lojalność prowincjonalna, zadowolenie w populacji z religią państwową, zwiększona lojalność gubernatorów, zmniejszona korupcja miesięcznie, przyspieszone spalanie agresywnej ekspansji, czy zmniejszony niepokój społeczny. Z kolei w przypadku omenów rzymskich tutaj jest w miarę podobnie jak do tej pory. Jedyna różnica jest to, że nie mamy teraz zmniejszonego niepokoju, tylko mamy zwiększoną lojalność generałów. Mamy do tego też błogosławieństwo Minerwy, teraz większe morale armii, zamiast zwiększać przyrost punktów, czy będzie zamiast zwiększać punkty badań. I też chyba teraz błogosławieństwo Apolla zostało zmienione z maksymalnego manpowera na szybkość odzyskiwania manpowera, więc tak to mniej więcej wygląda. No i tutaj mamy też na przykład też omeny właśnie te Kemetic, czyli właśnie egipskie. No i tutaj też możecie zobaczyć spore zmiany właśnie z tym związane. Co więcej, teraz będzie można też nawracać sobie, zmieniać religię państwową i do tej pory w patchu 1.0 można w przypadku niektórych państw właśnie zmieniać, na przykład właśnie grając Egiptem, czy na przykład grając państwami indyjskimi, które właśnie mają możliwość przyjęcia buddyzmu. W patchu 1.1 to zostanie już gdyby odblokowane, że będzie można łatwiej zmienić każdym państwem sobie tą religię i trzeba będzie spełnić następujące warunki. Przynajmniej jedna postać w naszym państwie musi być innego wyznania, innej religii i w tym momencie odblokuje się ta decyzja, że będziemy mogli zmienić religię naszą państwową na inną. Ale żeby to zrobić, będziemy musieli spełnić warunki. Przynajmniej połowa wolnej populacji, czyli nie niewolników stolicy, musi podążać nową wiarą. No to powiedzmy sobie, chcemy na przykład Rzymem nawrócić na religię kartagińską. No to płyniemy sobie z naszym ulubionym zajęciem, czyli łupieniem Kartaginy. Łupimy, mamy, nie wiem, przewozimy 60-80 niewolników kartagińskich właśnie do Rzymu, no i potem ich wszystkich uwalniamy, właśnie dokonujemy emancypacji, no i w tym momencie mamy spełniony odpowiedni procent w stolicy populacji, która wyznaje innej religii. Co więcej, Senat musi się wyrazić zgodę, jeśli jesteśmy republiką, jeśli jesteśmy monarchią, musimy mieć odpowiedni współczynnik legitymizacji i jeśli gramy plemionami, to wszyscy wodzowie plemienni muszą wyrazić na to zgodę, plus nasz wysoki kapłan, pontifex lub odpowiednik musi też podążać nową religią. No i w tym momencie, jeśli spełnimy wszystkie te warunki, no to możemy za pomocą pewnego kosztu stabilności i punktów religijnych możemy nawrócić nasze państwo i to działa tak, że władca i lojalni członkowie rodziny nawrócą się na nową religię, plus 6 lojalnych postaci, które mają jakby największe znaczenie, czyli najbardziej prominentnych w państwie też się nawróci. Pozostałe postaci w państwie się nie nawracają i z tego powodu też tracą 20 punktów lojalności. No ale przez 10 lat będziemy jeszcze zapał religijny, jak tutaj widzimy, zmniejsza niepokoje społeczne, zwiększa siłę omenów i sprawia, że taniej możemy nawracać populację w naszym państwie. I co więcej, przez te 10 lat, kiedy ten zapał religijny trwa, nie możemy podjąć decyzji o zmianie religii, bo to nie miałoby już sensu. No i tak to się prezentuje z samego Dev Diary tych rzeczy, ale to jest nie wszystko. Mamy jeszcze parę teaserów przedstawione przez Johana na Twitterze. Przede wszystkim będzie można w końcu zaokrętować armię w porcie. Za pomocą przycisku będzie Embark Army, tak jak w Europie Universalis czy w większości grach. Nie wiem, dlaczego tego nie było na premierze, ale na szczęście w patchu 1.1 w końcu to będzie, więc już nie będziemy musieli wypływać za każdym razem flotą, żeby zaokrętować naszą armię. Bardzo dobra zmiana. Bardzo mi się, powiem szczerze, podoba. Kolejna rzecz, ja o tym jeszcze nie mówiłem, to jest zmiana też, która pojawi się w 1.1, to jest to, żeby jeszcze w większym stopniu gdyby sprawić, żeby państwa przynajmniej choć troszeczkę się różniły, żeby na przykład dwa plemiona brytyjskie niekoniecznie musiały być identyczne, czy na przykład plemię brytyjskie na przykład chociaż się różniło w większym stopniu od plemienia iberyjskiego. I na czym to polega? Zostanie wprowadzona tak zwana mechanika dziedzictw. Po prostu każde państwo będzie miało swoje jakby dziedzictwo i plan jest taki, żeby jak największa ilość państw posiadała swoje unikalne dziedzictwa w patchu 1.1, ale oczywiście to raczej nie będzie możliwe, biorąc pod uwagę, ile mamy różnych plemion, więc przynajmniej będą dziedzictwa też takie regionalne, czyli na przykład właśnie powiedzmy dwa plemiona germańskie sąsiadujące ze sobą, no to najpewniej będą miały identyczne czy podobne właśnie dziedzictwo, podczas gdy na przykład Kartagina będzie miała kompletnie inne. No i te dziedzictwa polegają na tym, że mamy jakby dwie korzyści i jedną wadę właśnie związaną z tego dziedzictwa. Na przykład tutaj w przypadku Kartaginy widzimy, że jako korzyści mamy zmniejszony koszt utrzymania marynarki i mamy zwiększony dochód z handlu. Z kolei mamy zwiększoną jako karę to, jaka jest szansa to, że jednostki staną się lojalne względem generałów. To jest pierwsza rzecz i też była pokazana zmiana, czy właśnie dziedzictwo rzymskie, już nie pamiętam, tam było, jeśli dobrze pamiętam, zwiększona szybkość odzyskiwania manpowera i jeśli dobrze pamiętam, jako też korzyść właśnie dla Rzymu było chyba zmniejszony albo koszt utrzymania, albo wystawienia ciężkiej piechoty. Więc tak to wyglądało. Dla Rzymu jako kara mieli zwiększoną ilość maksymalnych rywali i też było jako kara to jest to, że relacje z państwami nie posiadającymi dziedzictwa rzymskiego, właśnie opinia czy relacje były obniżone. No i dobrze, więc tak to wygląda. Kolejna rzecz to jest to, że religie też będą miały swoje jak gdyby podstawową premię, więc religia kananicka na przykład tutaj widzimy, że będzie zmniejszać koszt tworzenia nowych szlaków handlowych o 10%, więc te religie oprócz omenów będą też się różnić tymi podstawowymi premiami, więc to też jest fajna rzecz, która sprawia, że tutaj to się poprawi. I tutaj też widzicie, mamy kosufeta, czyli mamy dwóch jak gdyby władców też w przypadku Republiki właśnie Kartagińskiej. No i tutaj mamy też, jak wyglądają omeny dla religii kananickiej, czyli właśnie tej religii kartagińskiej. No i to właśnie widzimy, że te różne błogosławieństwa, czy różne omeny tak się prezentują, między innymi na przykład zwiększone zadawanie obrażenia przez okręty, czy na przykład jako też inna rzecz jest na przykład zmniejszenie tyranii miesięcznie, czy na przykład zwiększenie wydajności naszych obywateli. No i to byłoby z tego screenshotu i mamy jeszcze ostatni screenshot, to jest jak będzie prezentować się interfejs na przykład miast. Tutaj mamy miasto, które nie jest skolonizowane, a więc tutaj widzimy, że to miasto jest, ten interfejs jest troszeczkę uproszczony i troszeczkę, wydaje mi się, że chyba czytelniejszy niż obecnie. Przede wszystkim nie zajmuje tyle miejsca. No i przede wszystkim jak tutaj widzimy, że jak będziemy chcieli na przykład kolonizować, tutaj będzie ta po prostu za pomocą kliknięcia colonize, to zostanie już nie musimy otwierać sobie tego okienka i przewijać tej populacji. Kolejna rzecz tutaj to jest właśnie, mamy 8 na 21 jednostek populacji. Ja to mówiłem w poprzednim Dev Diary, ponieważ teraz dane miasto będzie miało jakby limit populacji, którą może posiadać. Oczywiście to nie jest równoznaczne z przyrostem populacji, no ale oczywiście jak maksymalna jest ilość populacji w danym mieście, no to będzie zależeć od różnych czynników, między innymi właśnie na przykład poziomu cywilizacji, dostępu do żywności i różnych czy typu terenu. Więc tutaj widzimy, że właśnie w Dioskoridusie może być maksymalnie 21 jednostek populacji i w tym momencie mamy 8 jednostek właśnie populacji. Tak to się prezentuje na ten moment. To jest wszystko z tego Dev Diary. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Dajcie mi znać, co o tym uważacie, co sądzicie. Jeśli macie jakieś też pytania, to z chęcią ich wysłucham. A tymczasem będę się z Wami żegnał i życzę Wam miłego i udanego dnia. Dzięki, trzymajcie się. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!